Spotykamy się na pierwszym ekopikniku dla rezerwatu w Falentach. Organizatorem jest Społeczny Komitet Ochrony Falent, który zawiązał się w maju tego roku. W proteście przeciwko planom okrojenia rezerwatu i zmiany planu przestrzennego zagospodarowania tego terenu. Mamy szczęście, że mieszkamy albo w okolicy um, pięknej przyrodniczo, bogatej w zabytki. Niestety okolicy zaniedbanej przez pewne zbiegi okoliczności. Obszaru, który wymaga szybkiej rewitalizacji, który mógłby być perłą Mazowsza, a nie jakąś prowincją. Widzę po frekwencji tego pikniku, jest więcej osób, które chcą zachowania tego i popierają nasz ruch. Mam nadzieję, że Społeczny Komitet umocni się tym poprzez to działanie. Mam nadzieję, że będziemy mieli więcej członków, że będziemy mieli środki na działanie, że będziemy potrafili również zadbać o podupadające w ruinę zabytki. Między innymi dom Magdaleny Abakanowicz, która się tutaj urodziła. Bardzo Wam podziękować za udział, za podjęcie tego trudu przyłączenia się do Społecznego Komitetu Ochrony Falent. Mam nadzieję, że moje słowa dotrą również do wszystkich partnerów, bez którego by ten piknik się nie, po, nie powstał. Od, poczynając od czterech żywiołów, w których gościnnych ogrodach jesteśmy, poprzez liczne firmy, które wsparły nas swoją obecnością, swoimi wystawami, swoimi modelami najnowszych elektrycznych samochodów, pokazem najnowszej ekośmieciarki, najnowszego wozu strażackiego, kolosalnego ciągnika jednego z naszych rolników. Także wszystkich osób, które przyszły się tutaj zabawić, dobrze zjeść i porozmawiać o naszej przyszłości. Ten rezerwat chronimy nie dla siebie, chronimy dla naszych dzieci, być może dla naszych wnuków. Bardzo Państwu wszystkim dziękuję.